Siemanko, tu Piter pl i to jest kolejny odcinek serii Dziwne Gry. I dzisiaj zagramy sobie w Super Hexagon. Tak, o co chodzi w tej grze, za chwilę zobaczycie. Zaczniemy. Więc dobra, więc musimy... Tu jest takie kółeczko w środku i musimy po prostu tą strzałeczką, co to jest, unikać tych rzeczy. Nie wiem, czy ogarniecie, czy o co chodzi. O, no widzicie, dotknąłem tym i przegrałem. Nie wiem, czy ogarniecie, o co chodzi w ogóle. Jak gdy oglądałem filmik na YouTube, też nie ogarniałem, ale okej. Gramy, gramy, gramy. Ojej, ojej. Nie, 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 nie. Fuck. Dam radę, dam radę! Aj. Ale gra jest serio trudna. Ale jak słyszycie, muzyka robi swoje. Gra jest dostępna na tablety, więc możecie sobie pobrać. To chyba płatna. A czy nie, nie, nie chyba płatna, nie. Nie jest chyba. Nie wiem. Ale muzyka naprawdę robi swoje. O Jezu, Jezu! <laughs> Nie! A zbycie rekord! Ło, ło! Ło, fuck! Ło, nie, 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 no, aj. Ale było, nowy rekord był. O, ale serio, gra jest trudna. Zaraz pójdziemy już na wyższe levele, pokażę wam. Nagrywałem wcześniej z kuzynką, ale dziwnie to wyszło i no i nie chciałem. Okej. Idziemy sobie teraz na ten. Ale, o, jeszcze jedno. Ludzi z epilepsją lepiej, żebyś nie oglądali tego filmu, naprawdę. Bo epilepsja jest zła. Pam, pam. Dobrze. Bum, bum. Według mnie ta gra się zalicza lekko do dziwnych gier. Ło, ło. Nowy rekord. Gra naprawdę wciąga. Aj. Też pójdziemy na ten, na to jego się nie odblokowałem, ale spróbuję teraz. Ale tutaj <laughs> tak szybko, że po prostu mój rekord to 5 sekund, jak widzicie. To się boję, że będzie na ostatnich poziomach, co nie? Dobra, dajemy. Dam radę. Ło, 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 ło! Ja nie mogę. Czemu to jest takie szybkie do cholery? Ło! Ajajaj. Zamęczyłem się przez tą grę. Ło, ło, ło. Ło! Za szybko. Dam radę. Baba, no, tak. Dobra, jeszcze kilka prób. Ajaj, słabo.
Ja dam radę, ja dam radę. Dla moich widzów. Dla moich widzów to zrobię. Pam, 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 ło, no, no, no przecież mówię, dla moich widzów. Dobra, jeszcze trochę. Dobra, ostatnie trzy razy. Jeśli teraz się nie uda, się nie uda. Dwa. Drugi raz, drugi raz. Drugi raz. Ło, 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 ło. Dobrze, dobrze. Tak, nowy rekord. Ale ostatni raz, a teraz. Musimy go pobić. Pobijemy go czy nie? Ło. Dobra, okej. Spróbuję jeszcze odblokować kolejny level, bo muszę mieć 10 sekund. A chcę go odblokować, bo gra jest epicko. Aj, dobra. Czekajcie jeszcze raz. No jeszcze raz. Dobra, to już będę kończył. Trzymajcie się i cześć.